Nienawidzę Oskara, kuzyna Mikołaja, on wkurza mnie na maksa, ojej, jej, jej. Nienawidzę Oskara, kuzyna Teodora, on wkurza mnie na maksa, ojej, jej, jej.
Oskar to dupek, dlatego chodzi jak żurek. Myśli, że jest fajny, bo nosi sandałki. Udaje, że rozumie każdą dziewczynę, a jedynie co rozumie, to odwal się ode mnie, nienawidzę
Oskara, kuzyna Teodora, on wkurza mnie na maksa, ojej, jej, jej. Nienawidzę Oskara, kuzyna Teodora, on wkurza mnie na maksa, ojej, jej, jej. Oskarina Mandarina kocha się obrażać, próbuje podrobić styl Teodora, ale każdy o tym wie, że to niemożliwe jest, bo to jego marne, w drzwiach nas przepuszczanie jest bardzo udawane. Ojej, jej, jej, nienawidzę Oskara, kuzyna Teodora, on wkurza mnie na maksa, ojej, jej, jej, nienawidzę Oskara, kuzyna Teodora, on wkurza mnie na maksa, ojej, jej, jej.
No tylko
Dedykacją dla naszego
dla naszego pięknego kumpla Oskara, starego dziada.
Powodzonka. Yo. Lajkujcie i komentujcie. Yeah.